Właśnie wróciłem z naszej corocznej awarii i w związku z wakacjami, urlopem i całą masą innych spotkań, to w krótkim poniedziałku bez facjaty, bez sprzętów radiowych i bez stacji bazowych. Ale kilka faktów o tym, co piszczy i dzieje się w trawie. Zaczynając od ostatnich dokonań, to pokłony dla kolegi Krzemika z Zielonej Góry, który wdrażając nasz plan sukcesywnie umieszcza urządzenia typu LoRa i który skomunikował prawie całą Zieloną Górę. A na widocznych obrazach podziwiać możemy jego pracę. Jak już pisaliśmy, naszym planem jest objęcie siecią całe południe województwa lubuskiego i ten mały krok już się wykonał. W szprotawskiej siedzibie klubu od maja zamontowana jest antena kierunkowa, wycelowana w mniejszą stolicę naszego województwa. I dzięki tym dwóm antenom na odcinku czterdziestu czterech kilometrów możliwa jest już łączność tekstowa. Wraz z kolejnymi pracami oraz montażem routerów sieć będzie zagęszczana oraz polepszana. Co do ostatniego weekendu, to istota spotkań na niwie działaczy planu awaryjnego podoba się chyba wszystkim, a międzyokręgowa współpraca i zacieśnianie znajomości powinny odbywać się częściej niż raz w roku. Miło było poznać kolegów youtuberów, radiowców, animatorów i animatorki, czasem papierowe, jednak pozdrowionka dla wszystkich awaryjniaków i oby do następnego pleneru. To wszystko na dziś. Czas urlopu, odpoczynku i lekkiego odprężenia na kanale. Nadal nagrywamy i nadal tworzymy kolejne filmy, które już niebawem. Do usłyszenia, do zobaczenia i bez odbioru.